Witam Was na kanale. W tym odcinku przedstawię listę nowości, które zostały wprowadzone w najnowszym wydaniu dystrybucji Ubuntu podczas kwietniowej aktualizacji do wersji dwadzieścia dwa zero cztery L T S. Pierwszą ze zmian jest zmiana logo oraz nazwa wydania. Logo przeszło lekką metamorfozę. Nazwa wydania to Jammy Jellyfish. Towarzyszy temu nowo wprowadzona tapeta, którą zobaczymy po uruchomieniu. Jest to wydanie L T S o długim okresie wsparcia. Jego wsparcie potrwa pięć lat do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Będzie też możliwość rozszerzenia wsparcia odpłatnie o kolejne pięć lat. W tym wydaniu zastosowano także najnowsze dostępne jądro Linux w wersji pięć piętnaście L T S. Drugą ze zmian jest najnowsza wersja Gnome czterdzieści dwa. Jest to środowisko graficzne zmodyfikowane przez wydawców Ubuntu wraz z ich autorskim motywem Yaru. Wiele elementów zostało odświeżonych za sprawą wprowadzonej biblioteki G T K cztery oraz libadwaita. W poprzednim wydaniu L T S znajdowało się środowisko graficzne Gnome w wersji trzeciej i po przejściu do najnowszej wersji spotykamy się z odświeżonym wyglądem wprowadzonym po aktualizacji Gnome do wersji czterdziestej. Wprowadzono też nowości z poprzednich wydań, jak integracja zarządzania obszarami roboczymi, które znajdowały się w odrębnej aplikacji. Teraz opcja ta znajduje się w głównych ustawieniach. Sekcji tej nadano także ładniejszy wygląd. Następną opcją kierowaną głównie do użytkowników laptopów jest zarządzanie zasilaniem, gdzie możemy wydłużyć czas trwania pracy baterii. Dodatkową opcją, która pojawiła się w najnowszej wersji Gnome, a także w Ubuntu, jest narzędzie do robienia zrzutów i nagrywania ekranu. Nie wprowadzono jeszcze aplikacji z Gnome czterdzieści dwa, takich jak edytor tekstowy lub terminal. Nadal jest to Gedit i Gnome Terminal. Jako powód został podany brak wystarczającej ilości czasu do przetestowania aplikacji przed wprowadzeniem ich do wersji L T S. Aplikacje takie jak Gnome Console oraz Gnome Text Editor znajdują się w repozytoriach i możemy je sobie doinstalować.
Trzecią z nowości, którą zobaczymy w tym wydaniu, jest rozbudowana opcja personalizacji dostępna w ustawieniach. Możemy zarządzać zmianą motywu z jasnego na ciemny oraz możemy zmienić kolor folderów i innych elementów. Brakuje natomiast opcji, która znalazła się w czystym środowisku GNOME, jak preferowane tapety do jasnego i ciemnego motywu. Wśród pozostałych zmian, jakie spotykamy, jest ponowna próba przejścia z X jedenaście na Wayland jako domyślny menedżer wyświetlania. W razie problemów z działaniem programów nadal możemy wybrać, którą wersję chcemy uruchamiać. Następną ze zmian jest zastosowanie przeglądarki Firefox jako Snap. Pierwsze uruchomienie przeglądarki trwa do dziesięciu sekund. Później uruchamia się normalnie. Zmiana ta spotkała się ze sporą krytyką. Jeśli nie jesteście zwolennikami Snap Store, możecie użyć innej dostępnej przeglądarki lub zainstalować przeglądarkę Firefox innym sposobem. Link, jak to zrobić, znajdziecie w opisie. Podczas aktualizacji wprowadzono też sporo innych zmian i udogodnień, a także zaktualizowano pozostałe edycje Ubuntu z innymi środowiskami graficznymi. Jeśli jesteście ciekawi recenzji pozostałych edycji Ubuntu, dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz się podzielić opinią, możesz to zrobić w komentarzu. Linki do użytych materiałów znajdują się w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.